Kacper Glock, ty żywa definicja spierdolenia, administrowania, człowieku katastrofo, który trzyma cloud P V P. Jakby to był jakiś skarb, a to kurwa gnijąca skarpeta w kartonie po pizzy. Ten twój serwer to nie projekt, to ciągła reakcja łańcuchowa błędów, płaczu i wycieków. Jakby kosmos testował, ile gówna da się upchać w jednym miejscu, zanim zacznie się samo topić.
Każdy dzień na Cloud P V P wygląda jak powtórka tego samego horroru. Wyciek! Twój płacz na Discordzie, drama o nic, powtórka do zażygania. Konfigi uciekają ci z serwera, jakby miały instynkt samozachowawczy lub spierdalają szybciej niż twoje tłumaczenia. Pluginy same doprowadzają się do błędów, bo wstydzą się pracować z takim adminem, a ty za każdym razem robisz to samo, beczysz, że do czy razem re, że ktoś cię atakował, że świat jest tym sprawiedliwym. Stary, ty byś się obraził na własny cień, gdyby krzywo stanął. Oh. Cloud P V P jest tak niestabilne, że nawet toster z Biedry zrobiłby za lepszy hosting. Twoje aktualizacje wpierdalają serwer w ścianę tak mocno, że gracze już nawet nie pytają, co się stało. Po prostu zakładają, że znowu coś zjebałeś, bo kiedy ty coś klikasz, to serwer zaczyna umierać w odcinkach. Mamo, u ciebie to standard, wyciek to tradycja, crash to codzienność, a twoje tłumaczenia to mem, który już dawno przekroczył datę graszności. Cloud, panie pro, nie projekt, to monumentalne, epickie, milenijne nieporozumienie, które żyje tylko po to, żeby pokazać światu, jak bardzo coś może się zjebać. A gracze? Spokojnie. Oni mają wybór, bo gdzieś tam istnieje miejsce, które działa jak trzeba bez twojego robienia z administracji kabaretu. Bo na końcu zawsze świeci Sortwa! Serwer! Nie wiem, nie trzeba się bać o żadne wycieki, gdzie wszystko działa stabilnie, a gracze nie muszą słuchać admina płaczącego o każdą pierdołę. Najlepsze F A, bez cyrku, bez chaosu, bez glokowego pierdolnika!